Cześć! Z tej strony Krzysiek, witam na kanale Mąż przy Garach. Dzisiaj zapraszam na krucho-drożdżowe paszteciki nadziane absolutnym świątecznym klasykiem, czyli kapustą i grzybami. Połączenie, które wydaje się proste i oczywiste, a mimo to rzuca mnie na kolana za każdym razem. Szczególnie w towarzystwie barszczu. Jak zawsze zachęcam do zostawiania łapki w górę i subskrypcji. Przy okazji dajcie znać, jakie są wasze ulubione świąteczne przekąski. Zapraszam Was na film i biorę się do roboty. Przygotowanie pasztecików zaczynam od farszu. Do średniej wielkości rondelka przekładam 100 g suszonych grzybów. Zalewam je zimną wodą w taki sposób, żeby całkowicie przykryła grzyby i odstawiam je pod przykryciem do namoczenia. Najlepiej jest je moczyć przez całą noc, ale jeśli chcecie przygotować paszteciki w miarę szybko, dajcie im przynajmniej 2 godziny. Po upływie kilku godzin garnek z grzybami wstawiam na średnio niski ogień i doprowadzam płyn do wrzenia. Grzyby gotuję do miękkości przez około 30 minut od zagotowania się wody. Po tym czasie wyławiam je łyżką cedzakową i odstawiam do wystudzenia. Płyn, który pozostał po gotowaniu grzybów, ostrożnie przelewam przez drobne sitko. W ten sposób pozbywam się ewentualnego piasku, który mógł jeszcze pozostać na grzybach. Z tak przygotowanym wywarem wracam na kuchenkę. Do dużego rondelka przekładam 500 g odciśniętej kapusty kiszonej i dodaję do niej 2 liście laurowe, 6 ziaren ziela angielskiego i taką samą ilość pieprzu. Zawartość naczynia zalewam wywarem grzybowym i uzupełniam wodą tylko do przykrycia kapusty. Całość doprowadzam do zagotowania i gotuję do miękkości przez około 30 minut, po czym dokładnie odcedzam i odciskam z wody. Tak przygotowaną kapustę odstawiam do lekkiego wystudzenia. Mała uwaga odnośnie kapusty. Spróbujcie jej przed rozpoczęciem przygotowań. Jeśli jest mało kwaśna, nie płuczcie i nie odciskajcie jej zbyt mocno. W innym wypadku może być niewyczuwalna w gotowym farszu. Kiedy grzyby i kapusta już wystygną, zabieram się za mielenie. Oba składniki farszu mielę maszynką ze średnim sitkiem. Robię to tylko raz, żeby nie rozdrobnić zbytnio grzybów. Jeśli chcecie, grzyby i kapustę możecie drobno posiekać nożem. Wszystko zależy od tego, jaką konsystencję farszu wolicie. Miskę z kapustą i grzybami na chwilę odstawiam i zajmuję się ostatnim składnikiem farszu. Jest to jedna średnia cebula, którą kroję w drobną kostkę.
Przenoszę się z nią na kuchenkę, gdzie na dużej patelni rozpuszczam 2 łyżki masła. Na rozgrzany tłuszcz wykładam cebulę i smażę ją na średnio niskim ogniu przez kilka minut, aż zdecydowanie zmięknie i się zeszkli. Kiedy cebula jest gotowa, dodaję do niej zmieloną kapustę i grzyby. Zawartość patelni smażę przez kolejne kilka minut, stale mieszając, do pozbycia się nadmiaru wilgoci z farszu. Jeśli farsz będzie zbyt mokry, może rozwadniać ciasto i paszteciki nie będą trzymać kształtu w trakcie pieczenia. Po kilku minutach smażenia doprawiam farsz do smaku odrobiną soli i mielonego czarnego pieprzu. Możecie go też doprawić odrobiną czosnku. Pamiętajcie tylko, żeby dodać go do cebuli przed kapustą i grzybami. Ostatni raz mieszam farsz do równego rozprowadzenia przypraw i kiedy jestem zadowolony ze smaku, odstawiam patelnię do całkowitego wystudzenia. Farsz gotowy, zabieramy się za ciasto. Przygotowanie ciasta kruchodrożdżowego zaczynam od składników suchych. Do miski przesypuję 300 g mąki pszennej i dodaję do niej 7 g drożdży instant i około pół łyżeczki soli. Zawartość miski krótko mieszam za pomocą rózgi do równego rozprowadzenia dodatków w mące. Następnie dodaję do niej 150 g zimnego, drobno pokrojonego masła. Tłuszcz wraz z mąką siekam za pomocą siekacza cukierniczego tylko do uzyskania konsystencji ciasta na kruszonkę. Masło możecie również wetrzeć w mąkę palcami. Pamiętajcie tylko, żeby zrobić to dosyć szybko. Po osiągnięciu odpowiedniej konsystencji dodaję do miski czubatą łyżkę gęstej, kwaśnej śmietany i jedno jajko. Ciasto krótko mieszam drewnianą łyżką tylko do wchłonięcia wilgoci przez mąkę, po czym zaczynam wyrabiać je dłonią. Przez chwilę robię to w misce tylko do wstępnego połączenia się składników, a następnie przekładam je na blat i szybko ugniatam tylko do uzyskania zwartego ciasta. Nie wyrabiajcie go zbyt długo, żeby nie ogrzać zbytnio masła. Gotowe ciasto formuję w kulę, owijam je szczelnie folią spożywczą i odstawiam do lodówki na około godzinę. Po tym czasie wyciągam ciasto na delikatnie podsypany mąką blat i dzielę je na 4 w miarę równe części. Na blacie pozostawiam jedną ćwiartkę ciasta, a pozostałe ponownie zawijam w folię, żeby nie wysychały. Część pozostałą na blacie wałkuję do uzyskania płatu ciasta, z którego można wyciąć długi prostokąt o szerokości około 12 cm. Długość prostokąta nie ma większego znaczenia i wpłynie tylko na ilość pasztecików, którą wytniecie z danego kawałka ciasta, natomiast 12 cm szerokości pozwoli Wam na spokojne zawinięcie rulonu ze sporą zakładką, która zamknie paszteciki. Po wycięciu odpowiednio szerokiego płatu delikatnie omiatam go pędzelkiem w celu pozbycia się nadmiaru mąki.
Wzdłuż dłuższego boku ciasta wykładam wystudzony farsz. Nakładam go dosyć dużo, bo lubię, kiedy paszteciki są solidnie nadziane. Na oko powiedziałbym, że formuję z niego pas o szerokości 2 i wysokości 1 cm. Tak przygotowane ciasto zwijam w ciasny rulon. Absolutnie nie spieszę się z tym i robię to najdokładniej, jak to tylko możliwe. W czasie zwijania staram się tak jakby delikatnie wpychać farsz pod ciasto, co nie tylko go zbija, ale też pozwala uzyskać w miarę okrągły kształt. Róbcie to też na tyle delikatnie, żeby nie uszkodzić ciasta, ponieważ zachowuje się ono dokładnie jak ciasto kruche i bardzo łatwo je przerwać. Tuż przed zamknięciem rulonu uzyskacie około 2 cm czysty pas ciasta. Jeśli chcecie, dla spokoju ducha możecie posmarować go jajkiem, które sklei rulon. Ja je pomijam, ponieważ ciasto sklei się samo w trakcie pieczenia. Z gotowego rulonu wycinam paszteciki o długości około 3 cm i układam je na wyłożonej papierem do pieczenia blaszce. Z tej porcji ciasta i farszu powinniście uzyskać około 40 pasztecików. W trakcie formowania kolejnych przykryjcie blaszkę z gotowymi pasztecikami, żeby nie wysychały. Po uformowaniu wszystkich pasztecików możemy przygotować je do pieczenia. Na początku każdy pasztecik smaruję jajkiem rozkłóconym z łyżką mleka. Dzięki temu szybciej zarumienią się w trakcie pieczenia. Po ich posmarowaniu możecie ozdobić je w dowolny, ulubiony sposób. Połowę pasztecików posypuję ziarnami sezamu, a pozostałe czarnuszką, ale możecie użyć również maku, płatków soli, kminku lub siemienia lnianego. Co wam akurat w duszy gra. Gotowe paszteciki trafiają do piekarnika rozgrzanego do 200 stopni Celsjusza w funkcji góra-dół na 20-25 minut do uzyskania pięknego złotego koloru. Kiedy paszteciki są gotowe, wyciągam je z piekarnika i odstawiam na blaszce do lekkiego przestudzenia. Możecie je podawać od razu jeszcze ciepłe lub wystudzić całkowicie na kratce i przechować w chłodnym miejscu do następnego dnia. Na tym etapie nie pozostaje już nic innego jak nalewać barszczyk w kubki i serwować paszteciki w jego towarzystwie. Gotowe! Można się częstować! Pyszna sprawa zarówno na ciepło, jak i na zimno. Ciasto stoi zdecydowanie po kruchej stronie barykady, a do tego jest leciutkie i chrupiące. Nadzienie jest przyjemnie wyważone pomiędzy kiszoną kapustą i grzybami i równie dobrze sprawdziłoby się na przykład w krokietach. Dodajcie do tego koniecznie kubeczek barszczu i niczego więcej do szczęścia nie potrzeba. Dajcie znać, czy przepis Wam się spodobał. Życzę Wam smacznego i do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!